Witam w kolejnym odcinku. Po dłuższej przerwie, ale tylko w nagrywaniu. Bo jednak coś tam udało mi się zrobić. Nie nagrywałem, bo to były takie krótkie weekendowe wypady spontaniczne. Chciałem zrobić jak najwięcej. <clears throat> Więc udało się zrobić tutaj już błazerię. Oczywiście tam brakuje jeszcze jakichś kątowniczków, ćwierćwałków w tym miejscu. Oczywiście ten bok tutaj też będę musiał obrobić, tak jak jest tu. Tylko że najpierw muszę zamontować schody, a zanim schody, to na tej ścianie, gdzie miała być niby jakaś cegła, w końcu postanowiliśmy, że będzie tapeta. Jak ona będzie powstawać, będę chciał pokazać raczej w całości, bo nienawidzę tego robić. No ale u siebie zrobię. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No i cały sufit zrobiony. Powieszone lampy, tam gdzie się dało. Choć nie mam nadal prądu. Dlatego plątanina kabli. A prąd nadal od sąsiada. Kolejny raz podziękowania dla Witka. Tak wygląda góra. Już sobie śpimy na łóżku, nie na materacu, jak to było poprzednio. Zamontowana roletka jedna wewnętrzna. Panele oczywiście. Tutaj parapety. Druga roletka. Jeszcze muszę zamontować w balkonie, tak w międzyczasie robię. Bo po tapecie chcę zamontować też schody, które żeśmy kupili. Używane były dosłownie raz. Pan, który kupił mieszkanie w stanie deweloperskim, po prostu mu się nie podobały, były za strome i wymieniał na inne. I to odsprzedał naprawdę w korzystnych pieniądzach. I z braćmi dzisiaj jeszcze zrobiliśmy wentylację, bo w tych domkach ich brakuje. Jest to taki kominek yy, ścienny, grawitacyjny. Jest taka po prostu P C V-ka, składa się to z rur P C V i taki ozdobny kominek. Jak wyjdę na dwór, to pokażę, <clears throat> jak to wygląda. Teraz wejdę na górę po drabinie. Pokażę, że działa, wyciąga powietrze, a nie robi przeciągów.
Jak widać, płomień fajnie wciąga do środka, czyli działa. A tę dziurę pod to wycięliśmy też takim mojego pomysłu otwornicą. Jest to po prostu stara gaśnica, bo ma już otwór wycentrowany. Spawaliśmy to tylko śrubę. Przymocowaliśmy to do mieszadła, bo ma dużą moc i jest wolnoobrotowe przede wszystkim. A tutaj po prostu ponacinana blaszka i porozginane. Wyjdę na dwór, to pokażę z zewnątrz ten kominek. Co jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie ogrzewania, bo było parę pytań. Więc pilnuje mi to tego ten sterownik. Teraz mam temperaturę osiemnaście osiem. Zadana jest chyba osiemnaście sześć. Mi to wystarcza. I tak jak mówiłem, jeżeli piec już dojdzie do temperatury zadanej, to ją po prostu utrzymuje. Nieważne, że to jest dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia stopni. I wtedy w zależności od temperatury spala mi gazu tyle, co za chwilę powiem. Tak wygląda piec. Jest to Junkers Cerapur M I D I dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Też ktoś pytał, czy da się wszystkie przerobić właśnie na gaz z butli. <clears throat> Moim zdaniem się da. Ten też był przystosowany do gazu ziemnego, zresztą wszystkie chyba są przystosowane do gazu ziemnego. Zestaw przezbrojeniowy kosztował chyba coś około dwieście złotych i pan, który go uruchamiał po raz pierwszy, bo taka była, takie były wymagania Junkersa, mi to przełożył. Ten zestaw przezbrojeniowy to są dysze i chyba coś tam jeszcze, nie wiem co dokładnie. Tak jak mówię, kosztowało to około dwieście złotych. I piec chodzi z butli. Przejdę teraz do tego mojego garażyku, gdzie mam te butle, pokażę, jak to wygląda. Jest ten mój garażyk.
Tak to wygląda u mnie. Na razie jest to tak zrobione na wężyki. Docelowo to ma być na ścianie, na sztywno te dwa zaworki i tylko od tych zaworków te butle. Spięte dwie, bo jak się okazało, <clears throat> jedna przy mrozach nie wystarcza, bo jest tak duży pobór gazu wtedy, jak są duże mrozy, jeszcze się kąpie, że może przyłapać reduktor. Z dwóch butli już jest to podzielone na dwie, jest to zupełnie lepiej. No i poniżej zera stopni musi być czysty propan. Propan, butan przyłapuje butlę, butlę mrozi i piec łapie błąd i się po prostu wyłącza. Co do zużycia, to tak jak już komuś pisałem, butla, jak były te duże mrozy, starczała mi na tydzień, bite siedem dni. Jeżeli nie było tych dużych mrozów, tylko było tak do ośmiu do dziesięciu stopni w ciągu dnia i do zera, minus jednego na podwórku w nocy, samego podtrzymania temperatury, to wtedy wystarcza butla jedna na dwa tygodnie. To jest taki mój rekord. Jak się mieszkam, to wiadomo, dochodzi kąpiel, jakieś mycie naczyń, no to wtedy trzeba odjąć, prawda, te dwa dni. Bo wtedy więcej po prostu gazu schodzi. A tak wygląda ten kominek. Pomalowałem go w kolor dachu. Jakiś super piękny może nie jest, ale brzydki też. Na chwilę obecną ja yy, spaliłem dziewięć butli gazu. Grzeję mniej więcej, jak zacząłem robić ocieplenie, to był jakiś szesnasty listopad. Poszło dziewięć butli, wczoraj założyłem dziesiątą. Jak tu szybko przeliczając, bo kupowałem butle i po trzydzieści dziewięć złotych propan butan, a propan po pięćdziesiąt sześć, ale nie pamiętam, których butli było ile. Zanim zaczęło mi to tak podmarzać ten propan butan i zmieniłem już na sam propan. No to tak uśredniając, to mogę powiedzieć, że nie wiem, wyszło to pięćdziesiąt złotych za butlę razy dziewięć, no to daje nam to czterysta pięćdziesiąt złotych. Także myślę, że nie jest źle.
Tak jeszcze, co by później nie było trudnych pytań, bo nie wszyscy muszą wiedzieć. U mnie jest ogrzewanie podłogowe za piecem, znaczy za piecem, za pralką. Znajduje się tam rozdzielacz. W łazience tu mam jedną taką małą drabinkę i u góry jest przygotowany taki jeden kaloryferek. Właściwie nie jest potrzebny, ale przygotowałem. Mam go, to zamontuję. Do ceny pieca ja swój akurat kupiłem w jednym z marketów budowlanych. E, oczywiście trzeba doliczyć jeszcze, akurat Junkers nie ma tej białej przejściówki na komin, która kosztuje jakieś sto pięćdziesiąt złotych. No i oczywiście komin ten z nierdzewki, który też chyba ze stówę, albo nawet ze sto pięćdziesiąt kosztuje. No i co do tych y, danych o spalaniu, które podałem, y, to są dane tylko jeżeli piec jest w podtrzymaniu. Takie spalanie mi wyszło, czyli jak mnie tutaj w domu nie ma, ja on po prostu podtrzymuję tą zadaną temperaturę, jaką mu tutaj y, ustawię. Jeżeli jestem w domu i moja rodzina akurat liczy cztery osoby i mielibyśmy tu siedzieć tydzień, no to wtedy taka butla starczy na cztery dni, w zależności oczywiście od pogody, już tak liczę. Wtedy co było tak naprawdę zimno, to wtedy taka butla starcza na cztery dni, dlatego to jest wszystko uwarunkowane od pogody i jak dużo ciepłej wody zużywamy. Ok, a więc czas na gwoździa programu, czyli tapetę. Ściana przygotowana, wygładzona, tylko tutaj gdzie był ten programator nie zagipsowałem, dlatego nie będzie widać. Przetarłem nawet podłogę, choć tylko do odmierzania tapety, bo podobno nakleja się ją smarując tylko klej na ścianę. Tak wygląda tapeta. Przeskok zaplanowanej cegiełki na liściastą tapetę jest ogromny. A tu instrumenty, które zakupiłem. Klej, jakaś taka packa, wałeczek, no i wiaderko. No, oglądałem się filmów, także rozrabiam klej i działamy. Wszystkie kawałki żeśmy docięli. Yy, oczywiście jest wzór. Gdzieś tyle mniej więcej odpadu z każdej odchodzi. Klej rozrobiony, mieszamy go na drugi raz. Ustawię gdzieś telefon. Będziemy kleić. Oczywiście nie sam, przyszedł Miłosz do pomocy. Samemu tego po prostu nie widziałem. Mamy światło zrobione w taki oto sposób.
Ale ważne, że działa. Dobra, to zaczynamy. Miłosz już smaruje klej. Szybciej posłużyliśmy się laserem i zrobiliśmy sobie po prostu kreskę, dokąd tapeta powinna dojść. Tapetę oczywiście ponumerowaliśmy od wewnętrznej strony. Klej zrobił się jak kisiel. No.
Daj trzy stopnie.
Nie żałuj kleju.
Nie.
Która jest jedynka?
Jedynka jest, została ta pierwsza, tylko jedna jest trzecia. Tam tu nie masz.
Tak. Trzeba uważać, żeby liście przykleić w dobrą stronę, żeby nie szły do góry. A łączenie też dobrze daje. Nie żałuj kleju. Mogliśmy okleić.
No.
Ale tam i tak u góry będzie listwa, żeby jakoś zakończyć te dobrze w rogach. Trzeba posmarować na łączeniach.
Poprawię trochę jeszcze, no.
Popraw. Nadmiar się wyciśnie. Docięliśmy je troszeczkę krótsze, bo i tak na dole będzie listwa. No, łap na dole. Ja górę mam. Tak mniej więcej.
Do linii?
Do linii, no. Co, jak to wygląda na dole?
No jest okej.
Troszkę podciągnę do góry.
No właśnie podciągnąłeś, ale dobra, jest okej.
Tu do linii mamy. Weźmiemy jedno z tych cudownych narzędzi.
Fala hejtu się poleje. Jak to spieprzyliśmy. Ale ważne, żeby się trzymało.
Trochę tutaj za bardzo.
Do rogu troszkę nie dochodzi, ale to w rogu lepiej dociąć.
Nożykiem się do... Ostrożnie, żebyś nie dociągać, żeby się nie przesuwał.
Tu wejdzie nam pod... Otworzę ten wałek. Otwórz wałek, jak go już kupiłem.
Żeby nie było, że nie mam.
Tak.
Wolisz byś nie potargnął.
No. Klej wychodzi spod.
No teraz się miękka zrobi, wiesz?
No.
Mogliśmy, kurde, całość posmarować, więc...
No jest dobrze, klej. Klej wypływa, nigdzie się nie zagięło.
Mm. Coś.
Z tego co oglądałem na filmach, tak ma być. Klej ma wychodzić.
Masz jakąś ściereczkę, żeby powycierać sobie, jak dojedziesz na klej?
Jest no, spodnie.
Aha, no to.
Ale i tak trzeba będzie ściereczkę.
Co?
Żeby to w rogach ten klej.
To masz?
Coś tam mam.
Nie, to chusteczką mokrą.
Też mam.
A nie będziemy zanudzać, jak gładzę. Wygładzimy ten jeden, to włączę znowu. Jeden kawałek jest, już smaruję już pod drugi. Poszło nie najgorzej, gdzieś tam w jednym rogu jedno takie małe zagięcie, ale to może się wyprostuje. Później pokażę z bliska w całości. A tym razem popatrzcie, jak będziemy <laughs> pasować drugi kawałeczek.
Nie wiem, czy to wystarczy tyle.
O ile to urządzenie ma jakiś sens jak dla mnie, bo wypycha to ten klej, przez to nie robią się bąble pod tapetą, no to ten wałek, no nie wiem za bardzo. No mamy go, to nim jeździmy po tej tapecie, czy on coś pomaga, czy nie. Ciężko stwierdzić.
Szykuj wujku już od razu.
Tapeta z numerkiem dwa. Choć jak już docięty jest pod wzór, bo żeśmy raz tak przełożyli w drugą stronę, to czy on jest z lewej, czy z prawej, to i tak pasuje, i tak pasuje. Może nawet tak fest gruba, aż tak nie dawaj tego kleju, bo potem widziałeś, potem się go fest wyciska, nie?
Za dużo się wciska. No dobra.
Tu nie wiem, czy nie masz za wąsko, lepiej szerzej. Troszkę.
Nie wiem, czy ten klej nie będzie zasychał gdzieś. Zanim ty to wyciśniesz.
No, to już się szybko. Już?
Chyba tak.
Trzymaj dół.
Czekaj, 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 chwila. Dawaj sobie.
No to żeby liście szły do dołu. I to jest nasza chwila prawdy.
Wyżej. Wyżej. Dobra. Jeszcze troszeczkę wyżej. Tak o.
No, jak namoknie, to troszkę.
Tak pracuje. Da się ją naciągać. To ja już mniej więcej będę gładził od góry, nie?
No chyba tak.
A tu dół tam pasuje.
Chyba, chyba będzie. Coś się nie zostaje?
Nie, właśnie nie. Bądźmy dobrej myśli.
Nie da się tego.
To podmoknie, to jeszcze tam podociągamy, czy w lewo, czy w prawo. Widzisz, teraz jest jednak mniej kleju.
Lepiej?
Lepiej. Widzisz, bo teraz wycisło.
No to trzeba będzie coś zepsuć chyba.
To jest tam ta żółta ścierka pod moim telefonem.
Żółta ścierka?
Dobra, spauzujemy znowu, bo nawet nam to jakoś wyszło. To teraz pokażemy już efekt końcowy. Weź tam już wyłącz. Nie będziemy męczyć. Zakończyliśmy. Prezentuje się to tak. Nie uniknęliśmy oczywiście jakichś tam błędów. Szybko przejadę telefonem, to nie będzie widać. Oczywiście <laughs> żartuję, zaraz pokażę. Tam u góry nam coś nie pykło. Ale nie ma strachu, bo do tego poziomu będzie to zabudowane błazerią. Także zasłonimy. Do tego poziomu tutaj, nie? Pokazuję, że to będzie całe na równo. Cały przód zabudowany tak i, i tutaj. Tu nam wyszedł taki mały klinek. No ale tu będzie wykończenie tymi ćwierćwałkami. Będę chciał to zrobić. I na pierwszym kawałeczku, gdzie to było? O, tu zagniotłem. No, a tu Miłosz mówił, że jakiegoś kwiatka się postawi czy coś.
Nasze zadowolenie jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, koma dziewięć, nawet sto procent będzie. Tak jak Miłosz też mi przed chwilą powiedział, jak wstanę rano i tapeta nie będzie na podłodze. Ale myślę, że się tak nie wydarzy. To tyle, jeśli chodzi o tapetę. Później coś nakręcimy jeszcze, jak schody będziemy montować. Więc to mamy tak zrobione. Schody wstępnie zamontowane. Musieliśmy je skręcić w kierunku łazienki, bo niestety między lodówką a schodami było bardzo mało miejsca. Mniej więcej, moment, ustawię tak jako pomoc naukową kapcia. Tu gdzieś wychodziły schody, to było jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt, może nawet nie centymetrów na przejście i nie było to zbyt wygodne. No, wymyśliliśmy to tak, że zakręciliśmy je w tą stronę. Tak cisną do góry. Się złapane tylko u góry, tam na paru wkrętach. Ale dzięki temu zyskaliśmy tutaj fajne miejsce, tu gdzie ten fotel. Nawet ta opcja nam się bardziej podoba. Jutro zamontujemy barierkę. Skręcimy je już tak na stałe i pokażemy, jak to wyszło w całości. Schody wyszły tak. Zamocowane już wszystko stabilnie. Oprócz tej nieszczęsnej barierki. Tak jak niektórzy pisali, jak czytałem o tych schodach, jest to po prostu kawałek rury. Jest to krzywe, pofalowane, no i wygląda ogólnie ohydnie. Dlatego jak będę robił barierki u góry, prawdopodobnie, a raczej na pewno, zrobię też nową barierkę. Udało się zamontować jeszcze rolety. Nie montowałem przełączników, które już zakupiłem. Będą w takim kolorze, ale to już następnym razem. Do następnego.